Witam w kolejnym odcinku na moim kanale, drodzy widzowie. I dzisiaj zajmiemy się partiami wielkiego Polaka, Polish Fighter trzy tysiące, oczywiście jest to Jan Krzysztof Duda, gdyż wziął udział w Titled Tuesdayu we wtorek i to w obu nawet. I w obu mu świetnie poszło. I dzisiaj zajmiemy się early, tym wcześniejszym Titled Tuesdayem, gdzie zajął, jak widać, trzecie miejsce za Hikaru i Fair Chess on YouTube. Nie pamiętam, jak on się nazywał. I tak jakoś skomplikowanie chyba. <laughs> Więc nie będę udawał, że umiem czytać dziwne nazwiska. No i zaczynamy. Doszedłem w każdej partii jakby do ciekawej pozycji, gdzie jakoś jakieś fajne zagranie albo coś, co dało przewagę Jankowi bądź przeciwnikowi. Bo oczywiście nie miał kompletu, więc czasem się wpadki zda- zdarzały. Więc pierwsza partia była z rankingiem dwa tysiące pięćset, zawodnik z Ukrainy, I M. I w tej pozycji generalnie no, czarne mają sporą przewagę, skoczki w centrum, wieża nie działa, goniec nie działa, wieża nie działa, król jest biedny <laughs> i hetman też, o dziwo, ma problem. Po ruchu A sześć, który został zagrany, komputer pokazuje, że najlepszym ruchem jest to wy- wybicie wieży, co jak wiadomo praktycznie już przegrywa. Można się zastanawiać, co się dzieje po hetman C cztery, bo generalnie białe poddały po prostu po ruchu, po ruchu A sześć. Bo hetman C cztery jest po prostu wybicie skoczka z E cztery. Jak hetman chciałby dalej gdzieś uciekać, no po pierwsze jak wybije na D trzy, to jest mat w iluś tam ruchach. Bicie, bicie, szach na F dwa, król się odsuwa i chcemy gońca wstawić na G siedem, więc zagrywamy G pięć bądź G sześć, obojętne. I losowy ruch, szach tu i mat wieżą jest wówczas. A jeśli hetman się zdecyduje wybić pionka, co byłoby dość głupie, bo jest po prostu mat w jednym, podwójny szach z odsłony. Więc totalnie rozjechał przeciwnika w pierwszej rundzie. Przechodzimy do drugiej. Tu grał z Chess Shopem. Generalnie y, był przez sporą część partii jechany, <laughs> w sensie Janek. Jak widać, król nie czuje się zbyt bezpiecznie. Jest otoczony przez figury przeciwnika. No przeciwnik miał w pewnym momencie nawet y, minus sześć. W sensie czarne miały przewagę sześciu. Jeśli chodzi o silnik, nie wiem jak to wytłumaczyć. No tylko, że w tej pozycji popełnił błąd. <clears throat> Czarne wybiły skoczkiem tą wieżę, bo, bo tutaj nastąpiła wymiana wież. Miał wybić hetmanem yy, i ten hetman by się dostał na tyły przeciwnika. I średnio jest jak się bronić, bo tutaj wszystkie figury są wycelowane w przeciwnika. W przyszłości poszło, mogłoby pójść jakieś hetman D dwa, hetman C dwa z szachem, król się odsuwa i jakieś wybicie na C jeden. Chociażby jakby ten goniec się gdzieś odsunął, to odsunęlibyśmy gdzieś skoczka, na przykład z atakiem na hetmana i można nawet poświęcić hetmana na C jeden. Prawdopodobnie około mogę to pokazać. Mm, losowe ruchy gram. Atak na hetmana.
Powiedzmy, że hetman tam, tam się ruszy <laughs> i szach tu, poświęcenie hetmana z matem. Co więcej, po dłuższym namyśle tu jest nawet mat w jednym. E, tak teraz patrzę. O, <laughs> w sumie prościej. <clears throat> No ale poszło wy-, wybicie skoczkiem, przez co białe zys-, zyskały przestrzeń. I tu jeszcze przeciwnik zdecydował się poświęcić wieżę. Wiedział, że ma przewagę i nie wiem, może wydawało mu się, że tu coś wchodzi. No ale absolutnie nie widzę niczego. Jakieś, nie wiem, hetman D cztery z planem hetman E trzy, ale po prostu wchodzi szach, hetman się wraca, wymiana hetmanów to już, to już przewaga jakości po stronie białych, wolny pion i tu już po prostu realizacja przewagi. Mogę w miarę to szybko przelecieć dla was. Możecie sobie zwolnić tempo, jakbyście chcieli bardziej się przyjrzeć tej partii. No, no ale lecimy dalej. <clears throat> Do trzeciej rundy, gdzie grał z Coach Pokerem. <clears throat> I w tej pozycji poszło wieża A z A na C jeden. I Janek wybił z D na C cztery, to jest wszystko ok, ale przeciwnik popełnił błąd i, i odbił to skoczkiem. Co dało przewagę Jankowi, bo po C bije D cztery nie mógł, nie mógł odbić tego pionka, bo wchodzi B pięć. Na związaniu niestety białe cierpią. A skoczek C sześć, żeby zablokować związanie, mimo że skoczek jest broniony, to nic nie daje wieża. Po prostu może wybić, odbicie gońcem, bicie skoczka i dwie lekkie figury za... Co to za informacja? I dwie lekkie figury za wieżę, no to jest spora przewaga. Co powinny zrobić białe? O, oni chcą klasyfikować ten ruch, o co chodzi? <laughs> Tutaj nie powinny odbijać skoczkiem, tylko po prostu pionem, bo wtedy nie wchodzi to związanie, po prostu nie atakujemy figurę, tylko piona ewentualnie. No i ewentualnie mogę to wam przelecieć w miarę szybko, ale to tam realizacja, realizacja przewagi, tu w ogóle jakość zdobyta, związanie na hetmana i wieżę, wybicie, no i realizacja przewagi do końca, bicie i mat. Tu wysoka skuteczność chyba była Janka, z tego co pamiętam, no ponad dziewięćdziesiąt procent. Kolejna partia z Tashboyem z Uzbekistanu. Generalnie drużyna Uzbe- Uzbekistanu, z tego co pamiętam, jest całkiem silna. Mimo że tam rankingowo nie mają jakichś wybitnych, to dobrze im chyba na, na olimpiadzie poszło, ale mogę się mylić. Tu poszło H B na G, to nieważne, H B G. No i hetman po prostu wybił na D pięć. Generalnie czarne zdecydowały się atakować króla, tylko że ich atak polega na ataku samym hetmanem praktycznie. Ewentualnie jest jeszcze pionek z E. No a Janek stwierdzi, że ma to gdzieś, po prostu wybija pionka. Wieża zaatakowała, Janek wziął po prostu kolejnego, pionkożerstwo, jak widać popłaca akurat tym razem. No i mamy trzy wolniaki. Jedynie musimy zaatakować, e, jedynie musimy obronić atak, który nie istnieje. Ten hetman tu nic nie robi. Poszło E trzy, roszada, obrona piona z F.
Król G siedem, żeby wprowadzić wieżę do ataku i starać się zamatować na H dwa, ale po prostu hetman się wrócił i poszła wymiana hetmanów. To już prędzej prawdopodobnie lepiej było, lepiej było starać się utrzymać te hetmany w jakiś sposób, żeby, żeby się zdwoić na linii H. No ale zawsze odbicie piona i atakujemy wtedy pole F siedem, plus możemy dać szacha na F sześć w przyszłości, więc i tak czarne mają problemy. Więc wybiły. Odbicie. No i re- realizacja przewagi z trzema wolniakami to nie jest zbyt skomplikowane, szczególnie dla super arcymistrza. I tak się zakończyła partia. Wybicie nic nie daje, no bo dochodzimy po prostu. A zaraz następuje B sześć i skoczek nie ma się gdzie podziać, do, dochodzimy pionem. No to kolejna runda z Verde Note z Wielkiej Brytanii. I w tej pozycji nastąpił goniec H sześć. Wieża się odsunęła na B jeden i tutaj Janek mógł uzyskać sporą przewagę, wybijając skoczka, poświęcając jakość. Może nie chciał na to iść, no bo on miał dziesięć sekund, przeciwnik dwie sekundy. Ale jest bicie, bicie, bicie na C pięć i mamy dwa wolniaki, do tego parę gońców i wieża jakby wspomaga to wszystko. No i bardzo ciężko zatrzymać te piony przed dojściem, plus nie ma żadnej kontrgry, król jest bezpieczny, dodatkowo mamy losowego e, wolnego piona, no i to po prostu by była wygrana. No ale Janek ma przewagę czasową, nie musi kombinować aż tak, więc odbił pionem, e, skoczek wjechał. No i wciąż realizacja przewagi. Co więcej, e, zostały różnopolaki na szachownicy, co tym bardziej e, zazwyczaj jest średnim pomysłem, bo to jest blisko remisu, powiedzmy. E, no ale akurat Janek potrafi takie coś realizować. E, ale tu głównie przez to, że zaraz białe popełnią błąd. Zaraz dojdziemy do niego. Mm, I w tym momencie król poszedł na D jeden. Lepszą opcją było to po prostu wycofanie gońca na D jeden i, i liczyć, że, że ta podwójna garda zadziała i uda się wyremisować to. Komputer tutaj pokazuje około minus jeden, więc minimalna przewaga, ale różnopolaki jest spora szansa na remis. Tylko że w tym momencie król zagrał na D jeden, co było fatalnym błędem i po prostu wieża wjechała na D trzy. Z planem wieża E trzy, wieża E jeden z szachem i dochodzimy pionem. Goniec zagrał na C sześć, no i plan został zrealizowany, król jeszcze ucieka, ale to nic nie zmienia, bo po prostu dajemy szacha wieżą. Jeśli król wybije, to nic mu to nie daje, bo wybijamy gońca z odsłoniętym szachem i bierzemy wieżę. Więc król się w ogóle cofnął i wieża C jeden z szachem, król na E dwa i mat w dwóch ruchach. Kolejna świetna partia.
Teraz yy, Janek grał z potężnym arcymistrzem Hikaru Nakamurą, yy, który ma najwyższy ranking na Chess kropka comie aktualnie. Tak mi się wydaje, że przegonił z, po z powrotem Carlsena. No i regularnie wygrywa Title Tuesday, więc yy, to musiała być ciężka partia. I tu nastąpiło skoczek E cztery, poszło wybicie, wybicie. No i tu niestety Janek popełnił błąd. Zbyt pasywnie wycofał tego skoczka, co pozwoliło Hikaru zagrać F pięć, tu wszystkie piony się bronią. I tu jest świetna placówka dla skoczka na D pięć plus atak, atak na dwa piony. A ten nasz skoczek nie ma jak się dostać do obozu przeciwnika w żaden sposób. Tu nie może zagrać, żeby dostać się na B sześć bądź D sześć, bo po prostu pionek broni. No i w żaden inny sposób nie jest w stanie tam się dostać. Lepszym podejściem było tu po prostu zagranie skoczek E pięć. Możliwe, że nie wiem, nie zauważył czegoś takiego, że myślał, że po skoczek F sześć po prostu skoczek dochodzi na D pięć. Tylko że pragnę zauważyć, że wtedy pion z E cztery traci obrońcę. No i to jest według komputera blisko remisu. Co więcej, jak wybijemy pionka z E cztery, nasz skoczek się uwalnia i po prostu ma miejsce. No bo to, czego można było się bać, że tu zaraz F sześć, F sześć pójdzie, no ale wtedy ten pion już leci. Więc po prostu skoczek E pięć było, było, byłoby lepszą decyzją. No ale poszło skoczek F dwa, no i możemy zobaczyć, jak Hikaru to wykorzystał. Otwarcie linii G, teraz król się po prostu odsunie. Figury wiadą na linię G i z białego nie ma co zbierać. Oczywiście skoczek w centrum atakuje te dwa piony, które wspomniałem. Hetman musi pasywnie sta- stać, żeby oba bronić. Król próbuje uciec. Najpierw hetman B siedem, żeby odgonić wieżę, która no, mogłaby wybić piona z C sześć i ewentualnie tu jakiś wolniak by powstał. A po co to komu? <clears throat> Wieża musiała się odsunąć. Yy, oczywiście po jakimś hetman A trzy jest skoczek bije E trzy. No i hetman nie może odbić, bo wieża leci. Yy, więc tak też nie, nie można było. Wieża się odsunęła i het, hetman na F siedem, żeby po prostu przerzucić tędy hetmana. Tutaj jest milion dziur po stronie białych. Król się odsunie, wieża na G osiem. Mm, wieża dała szacha, król się odsunął, wieża G trzy, żeby bronić piona z, z H trzy i też nie pozwolić czarnej wieży wkroczyć do akcji. No ale jest, wtedy została odpuszczona linia A, więc na chillo tam Hikaru wjechał. Król G dwa, szach hetmanem, król H jeden, no i wieża A dwa. Yy, I białe się poddały, bo tu już nie ma, nie ma obrony przed yy, matem. No trzeba by było oddać hetmana, no a to już wiadomo, że wygrana. Więc niestety tutaj Polish Fighter przegrał. No i kolejna partia z N... Njalem <laughs> dwadzieścia osiem. <clears throat> Zawodnik z Armenii.
I generalnie bardzo ładna partia w wykonaniu Janka. Tutaj pokonał przeciwnika w dwadzieścia cztery ruchy. Tak dość gambitowo zagrał. Bardzo szybko poświęcił piona, że tak powiem. Tutaj Caro-Kann poszedł i zagrał hetman C siedem, broniąc piona z B siedem i oddał piona z D pięć. I w ten sposób ta pozycja powstała. I nastąpiło D bije E pięć, skoczek bije E pięć. Oczywisty atak na piona z F trzy, w ogóle struktura pionowa jest y, rozwalona, król w centrum, więc jakąś rekompensatę na ten moment mają czarne. No tylko, że tu można było zagrać po prostu skoczek D dwa, bronimy piona, uciec długą roszadą i to białe y, i to czarne y, zaczęłyby mieć problemy. No ale tutaj spory błąd ze strony y, G M-a z Armenii, bo poszło F cztery, co dało y, możliwość wejścia skoczkiem na F trzy z szachem. Król już jest zderoszowany, stoi na środku biedny. No i teraz realizacja przewagi. Odsunięcie hetmana. Ucieczka skoczkiem, żeby nie został stracony oczywiście. Skoczek D dwa, goniec C pięć, żeby kolejnego obrońcę króla zabrać. Hetman C cztery, co jest kolejnym błędem. Wieża E osiem, związanie. Skoczek, wieża E cztery, znowu atak na hetmana. Hetman prawie nie ma się gdzie ruszać, jeszcze ma pole na B pięć, no ale wtedy wybicie gońca nastąpiłoby z atakiem na hetmana. Więc skoczek się zasłonił. Kolejny atak na hetmana, no ten hetman nie ma życia w tej partii. <clears throat> Hetman ucieka, bicie, bicie i bicie wieżą na D, na D cztery. Co więcej, hetman nie może wybić tego, żeby wziąć, żeby wziąć dwie wieże za hetmana, bo jest bicie, bicie, bicie i na koniec hetman C dwa z szachem. Jeśli król pójdzie na E jeden, to jest mat skoczkiem na F trzy, a jak na E trzy, to jest mat skoczkiem na D pięć. Bardzo silne skoczki. <clears throat> Więc hetman się odsunął. Skoczek zagrał na D pięć. Kolejny atak na, na pole E trzy. Król się odsunął, szach hetmanem, król z powrotem i jest po prostu mat w jednym, więc, więc przeciwnik w ogóle się poddał potem król E dwa. Więc kolejna świetna partia. I teraz z arcymistrzem Shima Stream. <laughs> I w... jest taka pozycja, jest siódmy ruch, nic tu się nie dzieje i nagle B trzy, A cztery i nagle wszystkie figury się skupiły na królu. W parę ruchów już wszystko zaczyna atakować króla przeciwnika. <clears throat> Bicie A pięć, hetman, no kolejna partia, w której hetman musi uciekać i kolejna partia, gdzie to Janek y, mocno ciśnie przeciwnika. I to kolejny Grandmaster, więc to nie byle kto.
Hetman uciekł na drugą stronę, a bije, król bije B cztery, co no, było lekkim błędem, bo tutaj można zagrać D trzy, skoczek się wtedy od-, odsuwa i wymiana hetmanów jest na korzyść czarnych, bo król no, nie czuje się zbyt komfortowo, więc zawsze hetman mógłby w jakiś sposób e, stwarzać zagrożenie. <clears throat> E, no ale z niewiadomych przyczyn poszło A pięć, co otwarło kolejną linię przy okazji, jest trochę przypał. I po D trzy poszedł szach, kolejny szach, kolejny szach, kolejny szach, <laughs> szach. E, I tu komputer już pokazuje, że jest mat w trzynastu. E, po prostu A siedem, chcemy dojść do hetmana, no i tu nie ma jak się bronić generalnie. I tutaj bardzo ładny mat w trzech ruchach. Szach hetmanem, król się odsuwa, wykorzystanie związania na wieży, więc szach na D sześć, król się odsuwa z powrotem i dajemy mata wieżą. Bardzo ładnie. Kolejna partia, tym razem z zawodnikiem z Indii. Jak widać, kolejna partia, w której Janek atakuje przeciwnika. W tym momencie jest podwójny atak na pole E cztery. No ale jeszcze odsuniemy skoczka, żeby, żeby nawet nie wymieniać figur, bo jesteśmy w ataku. Czarne są trochę stłamszone, więc nie chcemy wymiar-, wymieniać figur generalnie. No i tak poszło skoczek D trzy. Wymieniliśmy naszego no, słabszego gońca, bo, strze-, bo strzelał we... Wow. Naszego słabszego gońca, bo strzelał we własne piony i nie atakował króla, więc woleliśmy wymienić gońca białopolowego niż y, całkiem silnego skoczka y, atakującego pole H siedem między innymi. Bicie, bicie, no i w tym momencie już Janek ma przewagę pionka. Y, I tutaj wymiana i przechodzimy do końcówki, gdzie jest goniec czarnych na silnego skoczka białych. No i generalnie w otwartych pozycji, pozycjach to goniec jest teoretycznie lepszy, ale ten skoczek na F trzy jest no, potężną bronią, nie ma, nie ma szans, żeby go stamtąd wygonić w żaden sposób. No i popatrzmy, jak Janek to zrealizował. Bicie, bicie. <laughs> Jeszcze nasza struktura pionowa niby nie jest najlepsza, ale co z tego? Mamy przewagę pionka, bardzo silnego skoczka. No i realizujemy dalej. Bicie, bicie. Podchodzimy. Ładne przerzucenie skoczka, żeby zainteresować się pionem z F siedem. No a tym pionem nie ma co zrobić, no bo w każdej opcji zbijemy go pionem z G. Bicie, odsunięcie się, atak na kolejnego piona. Bicie. Wolniak tu powstał, kogo to obchodzi. Eee, niech, niech sobie idzie. Skoczek E pięć, eee, A cztery i G sześć i w tym momencie czarne przegrały na czas, aczkolwiek, <clears throat> aczkolwiek jest to totalnie wy-, wygrana białych, gdyż na przykład po wieża A jeden jest po prostu manewr skoczek G cztery, skoczek F sześć i jest to po pierwsze nie do obrony, a po drugie jest bardzo blisko mata. Skoczek G cztery, jak na przykład będzie szach, król atakuje wieżę i po na przykład wieża G jeden jest szach skoczkiem, jak król na F osiem to mat wieżą.
A jak król na H osiem, również mat wieżą. <clears throat> A jakby w ogóle nie było tego manewru, tylko jako że chcemy dać mata na przykład na F siedem, to powiedzmy E pięć, to nic nie zmienia, bo jest i tak szach skoczkiem i niezależnie gdzie, gdzie król zagra, dajemy mata pionkiem na G siedem. Więc kolejna cudowna partia mm, od Polish Fightera. No i teraz niestety przechodzimy do porażki, gdyż przegrał z Perchesem on YouTube. Bardzo, bardzo silny arcymistrz, arcymistrz również. Wow, język się plącze. Który też <clears throat> regularnie gra w Title Tuesdayach i regularnie zdobywa najwyższe pozycje w turnieju. <laughs> No i w tym momencie trzeba go pochwalić. No, trochę zajechał Janka na, na skrzydle królewskim, na zdroszowanym już królu. No i wykończył to w pięknym stylu, genialnym posunięciem. Skoczek bije F siedem. Po wybiciu wieży wchodzi szach, król się odsuwa, hetman bije G sześć z szachem i po król F osiem jest po prostu odsunięcie skoczka na G pięć, gdyż chcemy dać mata na F siedem hetmanem, bądź mata skoczkiem na, na H siedem i nie jesteśmy w stanie obronić obu tych opcji. Co więcej, jakby zagrał coś innego, czyli na przykład skoczek H sześć, to jest obrona, hetman bije D pięć i obroniliśmy i pole F siedem, i pole G osiem, gdzie tam chciał wjechać hetman. <clears throat> A mi się w jakiś sposób nasuwał ten ruch, dlatego wam pokaza- pokazałem. Więc niestety druga porażka w tym turnieju. No i przechodzimy do ostatniej rundy, gdzie grał z I M-em Mykola Bortnykiem z U S A. I w tej pozycji jest równa pozycja, jeśli chodzi o materiał. Co więcej, to przeciwnik ma parę gońców. My mamy gońca i skoczka, gdzie ten skoczek no na razie nie jest za silnym skoczkiem, stoi sobie na, no, prawdo-, no prawie na pozycji wyjściowej. E, no tylko, żeby było zabawnie, no teraz poszedł błąd, wieża C pięć, ale jak się dłużej zastanowicie, to czarne nie mają w ogóle gry po ruchu C cztery. Goniec jest zablokowany, piona nie można ruszyć, ten goniec no aktualnie nic nie robi. <clears throat> No i jak się bronić przed B cztery i B pięć? To jest pytanie. Że tak powiem, oh no, I'm stuck. <laughs> Oczywiście trzeba pamiętać, że pion na C cztery wisi, więc nie gramy od razu y, na B cztery. Na szczęście y, to gra Janek, a nie my, bo wtedy tracimy po prostu piona i to my mamy lipę. Więc spokojnie najpierw y, skoczek D dwa.
Czarne już nie mają co grać. Podsuwają po prostu króla do centrum, no bo wiedzą, że nie da się zatrzymać B cztery, B pięć. No i B cztery, B pięć, zdobycie figury. No i realizacja tego, oczywiście. Możemy chwilę na to popatrzeć, bla, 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 bla. No i czarne się poddały. <clears throat> Jedyne co to zamiast wieża C pięć, jedyne co czarne mogły tutaj zagrać, to jest goniec D osiem z planem goniec B sześć i atakowania jedynej słabości przeciwnika, co daje i tak plus jeden białym, ale utrudnia im życie w jakiś sposób. No po prostu gramy C cztery, goniec B sześć i wieża E osiem i ten goniec dalej nie żyje z A sześć. No ale musimy też w jakiś sposób bronić pionka z E trzy, więc pewnie jakoś e, <clears throat> wieża A trzy nastąpi, skoczek, skoczek D dwa, żeby bronić C cztery. No i jakoś byśmy to zrealizowali, ale byłoby to mocno utrudnione. Ok, i to były wszystkie partie. Jeszcze raz możemy spojrzeć na wyniki. <clears throat> Już mi głos szwankuje. No, ostatnio mi ogólnie szwankuje, dlatego sorki za to. Mam nadzieję, że wam, że wam się podobał taki odcinek. Jeszcze też postaram się zrobić z, z późniejszego Title Tuesday'a, jak znajdę czas, bo dotarłem na studia, już moje, przez co mniej czasu mam. Przez co gorzej z regularnością trochę. No ale się postaram. Jak wam się podobała, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Oczywiście łapki w górę dla Janka za to, że świetnie pograł. I też zapraszam na streamki na Twitchu Kertop dwanaście Szachy. Aktualnie komentuję turniej, który zorganizowałem. Turniej dla zawodników z trzecią kategorią online. Myślę, że myślę, że będzie fajnie. <laughs> Do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Bye! I piszcie w komentarzach, jaki odcinek byście chcieli zobaczyć, jakieś podpowiedzi, co mógłbym zmienić, co mógłbym poprawić, bo się dopiero tego uczę. Siemka.